Dlaczego kocham poezję? Poezja jest dla mnie czymś szczególnym. Jest zawsze przy mnie. W chwilach ciężkich, jak i radosnych. Bez poezji nie byłoby mnie. Tego, jaki jestem, tego, jaki byłem. Gdyby nie było poezji, byłbym samotny. Bez żadnej podpory na duchu i na sercu. Jak pisała Szymborska, zmieniać się, żeby tylko nic się nie zmieniło. To łatwe, niemożliwe, trudne, warte próby. Jednak czy warto zrezygnować z czegoś, co tak bardzo się kocha? Czy można zastąpić pustkę po stracie? To tak, jakby matce odebrać własne dziecko. Bez poezji moje życie straciłoby piękne kolory. Byłyby smutne, szare, bure. Czemu miałbym coś zmieniać, skoro tak jest dobrze? Nie wiem, co więcej powiedzieć, więc może zakończę cytatem. Jak okiem sięgnąć, panuje tu chwila, jedna z tych ziemskich chwil proszonych, by trwały.